Technik włókienniczych wyrobów dekoracyjnych.
Osoba pracująca na tym stanowisku w naszej firmie musi przede wszystkim znać obsługę programów, które służą do obróbki projektów graficznych. Musi to być osoba zdolna, chętna do współpracy, umiejąca pracować w grupie, w zespole. Musi również być zdolna artystycznie i umieć wykreować pewne trendy, które są potrzebne czy które są modne na rynku. Osoba po szkole artystycznej oczywiście ma predyspozycję, ale musi zagłębić i zgłębiać wiedzę dotyczącą przemysłu włókienniczego, wykończenia, procesów barwienia, drukowania. Każdy zakład posiada swoje technologie i swój park maszynowy. I pod zakład jest jak gdyby utworzona pewna technologia, która pozwala nam zapewnić najwyższą jakość wyrobom, które są tutaj wykańczane. Zapotrzebowanie dla ludzi młodych, którzy są chętni do pracy, zdolni, chcą się spełnić. Oczywiście jest takie zapotrzebowanie i niestety widzimy, że coraz trudniej pozyskać jest dobrego pracownika, który umie przeanalizować, być samodzielny, pracować samodzielnie i tworzyć pewną markę i jakość tych wyrobów, które chcemy naszym klientom zaoferować. Mogę z całą pewnością powiedzieć Państwu, że nie mamy się czego wstydzić. Nasi absolwenci są bardzo dobrze przygotowani. Ich wiedza nie opiera się tylko i wyłącznie i nie skupia się w jednym detalu, tak? Tylko jest rzeczywiście rozbudowana.
Ja zawsze lubiłam rysować, malować od jakby najmłodszych lat. Nie skończyłam liceum plastycznego. Wybrałam się na studia na Akademię Sztuk Pięknych. Tam skończyłam trochę inny kierunek. Była to edukacja wizualna. I później gdzieś w poszukiwaniu pracy trafiłam do zakładu produkcyjnego. Tam już się nauczyłam specyfiki pracy w branży włókienniczej. Wzory na użytek włókiennictwa, wzory raportowalne na dzianiny, tkaniny projektuję już 7 lat. Tutaj w tym zakładzie z nową technologią pracuję przeszło 2 lata. Wcześniej doświadczenie zdobywałam w innym zakładzie, trochę w innej technologii, ale tam nauczyłam się bardzo wiele i to cały czas wykorzystuję obecnie w tej chwili. Projektowanie jest procesem twórczym. Wzory mogą powstać w oparciu jakby o taki talent twórczy, czyli można spokojnie rysować na kartce papieru, czy też na blegramie, można to później jakoś przygotować pod druk, czyli sfotografować, zeskanować. Dodatkowo trzeba to dobrze przygotować w komputerze, ponieważ ta technologia, w której teraz drukujemy, jest bardzo nowoczesna. Nie ma żadnej kuchni farb, po prostu jest to przekaz komputerowy, z komputera do komputera. Komputer odczytuje te pliki i kolega drukuje na drukarce. Posiadamy bardzo dużą znajomość programu graficznego, jakim jest Photoshop. To wszystko, co my projektujemy, musi się sprzedać, musi być atrakcyjne, także jest to bardzo ważne, znajomość trendów i tego, co się dzieje obecnie w świecie, w modzie i w ogóle na rynku włókienniczym, czyli co można zrobić w ogóle wirtualnie i później jak to się przełoży w realu, czyli na dzianinie czy też tkaninie. Nasza praca jest specyficzna, ponieważ jest to praca twórcza. Praca twórczą lubi się zawsze, ponieważ to wynika jakby z wnętrza, z serca, że chce się coś tworzyć. Cały czas się rozwijamy, tak? Zdobywamy nowe doświadczenia, pracujemy z nowymi osobami, z nowymi nośnikami przeznaczonymi do różnej produkcji. W tej chwili jesteśmy po produkcji na przykład wzorów na poliestrze, które będą miały przeznaczenie na piórniki. Kiedy przystępujemy do następnego zadania, potrafimy już jakby przewidzieć kłopoty i tym samym jest starać się je ominąć.
Przyszłam do szkoły, ponieważ koleżanka poleciła mi tą szkołę, aczkolwiek chciałam pójść na inny kierunek, na fototechnikę, ale niestety się nie dostałam i nauczycielka poleciła mi tą klasę, a że mam duszę artystyczną, to uznałam, że ten profil będzie idealny dla mnie. <laughs>
W szkole uczymy się robić na drutach, robić na krośnie, na szydełku.
W trzeciej klasie i czwartej będziemy mieli praktyki w różnych zakładach pracy, gdzie będziemy się uczyć do zawodu. Według mnie osoby, które mogłyby przyjść tutaj do szkoły uczyć się tego zawodu, no to te, które mają jakieś zdolności plastyczne, wyobraźnię i chęci do tworzenia różnych rzeczy własnoręcznie.
Wydaje mi się, że osoba ta też powinna interesować się modą, różnymi dekoracjami i wykańczaniem odzieży. Jak skończę szkołę, mam zamiar wybrać się na Politechnikę Łódzką. Mam zamiar się wybrać na wzornictwo.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik włókienniczych wyrobów dekoracyjnych, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 5 lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MOD 08 i MOD 13. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik włókienniczych wyrobów dekoracyjnych. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek rękodzielnik wyrobów włókienniczych, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MOD 08. Praca w zawodzie rękodzielnik wyrobów włókienniczych lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik włókienniczych wyrobów dekoracyjnych, 2 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MOD 13 lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy MOD 13, potwierdzenie kwalifikacji MOD 13 egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji MOD 13, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik włókienniczych wyrobów dekoracyjnych. Ścieżka trzecia.
Kwalifikacyjne kursy zawodowe MOD 08 i MOD 13 lub 2 lata pracy w zawodzie lub 2 lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji MOD 08 i MOD 13 egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik włókienniczych wyrobów dekoracyjnych.